Obcinanie pazurów jest jak najbardziej konieczne, <clears throat> tak zwana korekta pazurków, ponieważ pieski w tej chwili bardzo często mieszkają w domach, niespecjalnie dużo wychodzą na spacery, biegają po miękkich podłożach i te pazurki po prostu przerastają. Trzeba je korygować, ponieważ niekorygowane potrafią wrastać w poduszeczki, są powykręcane i to powoduje, że pieskowi jest po prostu bardzo niewygodnie chodzić. To jest tak, jak gdybyśmy my założyli za ciasne buty. Sprawia to psu i dyskomfort, i ból. Także korekcja pazurków jest jak najbardziej potrzebna. Prawidłowo przeprowadzona korekta nie boli, natomiast zdarza się, że przecina się, bo pazur psi jest bardzo mocno ukrwiony i przecina się ten rdzeń i wtedy zaboli. Z tym, że to nie jest tak, że to boli bardzo, bardzo i bardzo długo. Zaboli w momencie przecinania. Natomiast czasami niestety jest przez to, że właściciele nie bardzo dbają o higienę pazurków, czasami trzeba przeprowadzić taki bardzo drastyczny i radykalny sposób, że trzeba te pazurki dość mocno przyciąć. Niestety one wtedy krwawią, ale to jest po to zrobione, żeby nowy pazur, który będzie rósł, miał krótszy ten nerw i wtedy jest łatwiej utrzymać go w odpowiedniej kondycji. Są do tego specjalne obcinacze do paznokci dla piesków i później, bo po każdym obcięciu ten pazur jest jednak ostry, są szlifierki. Tak jak ludzie używają pilniczków do paznokci, to są specjalne szlifierki do wypolerowania pazurków. Teoretycznie powinno się tylko te pazurki przecinać, ale w tej chwili moda się na świecie rozszalała i tak jak kobiety mają tipsy, pomalowane pazurki, dokładnie to samo robi się z psami. Są nawet specjalne nakładki silikonowe na kocie pazurki, żeby koty nie drapały.